No, więc mimo że jest płytko, to poprowadzimy powoli i zobaczymy, czy coś tutaj się kryje. Prowadzę powoli, powoli i leciutka pauza i znowu podkręcam i leciutka pauza, a za chwilę będę próbował szybciej. Ważne, żeby obłowić dokładnie całą miejscówkę, nie zostało ich wiele na rzece, przez to, że jest bardzo płytko i wszystko tutaj na tym odcinku zarosło, dlatego każde takie oczko, które zostało, trzeba dokładnie obłowić. Najlepiej w każdym kierunku, od lewa do prawa, bo ryba może być schowana pod liśćmi w krzakach i nie z każdego kąta zobaczy. Teraz poprowadzę wolno, a za chwilę spróbuję troszkę agresywniej. Jeśli będzie żerować, no to musi zareagować. Co do przynęty akurat dzisiaj jestem pewien. Jest lipiec, przynęta ma imitować okonia. Okonia teraz jest tutaj też dużo. Także jest to bardzo naturalna teraz przynęta na tym łowisku i z pewnością szczupak żeruje na okoniach tutaj, bo pstrąga już niewiele tutaj zostało, a białoryb właściwie na tych odcinkach też bardzo cienko. Może jakieś tam płocie, wzdręgi w bardzo małych ilościach. Głównie to była kiedyś rzeka pstrągowa, a teraz przerodziła się bardziej w okoniową i szczupakową. Chociaż pstrąg nadal tutaj jeszcze ma swoje miejscóweczki na tych płyciznach. Wieczorem można go tutaj zobaczyć, ale naprawdę nie jest go tutaj dużo. Tak jak w ubiegłych latach pstrągi się rzucały nad wodę i dosłownie co chwila, tak tutaj na tym odcinku jest po prostu susza. Albo po prostu tą wojnę wygrał szczupak, albo farmer. Teraz próbuję troszeczkę szybciej. Nie ma recepty, no nie ma recepty, że zawsze wolno albo zawsze szybko. Wszystko się zmienia każdego dnia. Liczy się pora roku, liczy się głębokość, ukształtowanie dna. Wszystko się liczy, jeżeli chodzi o prowadzenie przynęty.
Jak rybki nie reagują, to robię jakieś podbicie. Nie jestem fanem jakichś podwójnych podbić, jakichś synchronicznych kombinacji. Robię to nieregularnie, wtedy kiedy uważam to za dobre, przy jakiejś roślince, coś takiego, wtedy sobie podbiję. Nie stosuję żadnych podwójnych, potrójnych, zygzagowatych, czy jakich tam jeszcze można sobie tylko wymyśleć, tylko staram się to robić nieregularnie, bo nie uważam, żeby jakakolwiek ryba poruszała się w podwójnym... O! Jest okonek. Żeby jakakolwiek ryba poruszała się w podwójnym podbiciu. No jak widzicie, bardzo ładny okonek. O, tak jak mówiłem, rzeczka zrobiła się okoniowa i okonki żerują. I co? Jak widzieliście, branie tutaj było teraz w opadzie. Także możliwe, że tutaj jest jeszcze jakieś statko. Siedzi po prostu bliżej troszeczkę dna. Tu jest niegłęboko, bo tu jest około 1,5 metra. Ale skoro jest tu statko, to nie uważam, żeby tutaj akurat w tej chwili był szczupak, bo pewnie by się tak tutaj nie... Albo jest szczupak, ale po prostu nie żeruje, bo one by się tu tak łatwo nie... Po prostu na otwartej wodzie nie poruszały. Groziłoby to pożarciem. No ale nigdy nie mów nigdy. No, zobaczymy bliżej krzaczka i tam już jest strefa, gdybym miał oznaczyć szczupakowa. Im bliżej krzaczka, tym bliżej wielkiej paszczy. Ale tutaj mi to po prostu wyglądało na jakąś sielankę. Teraz jest godzina 17. Brań spodziewam się około 19. Jako że na tej rzeczce już w takie ciepłe dni łowiłem dość często, to wiem, że tutaj pod wieczór szczupak robi się aktywniejszy. Wczesny ranek i wieczór, czasami południe, ale nie w takie pogody, że tak powiem. Jednak w takie pogody wychodzi wieczorkiem. No i zobaczę, 2 godzinki do 19 powinienem tutaj wytrzymać. Jeśli 19 w pół do ósmej nie będzie brań, no to po prostu. Jak to na rybach, nie ma brań i żadne tu prowadzenie nie pomoże. Jeszcze sprawdzę później inne przynęty, ale i również ta przynęta tutaj na tym łowisku zawsze działała.
Także nie sądzę, aby zmieniły się preferencje jakieś szczupakowe. Podejrzewam, że gdyby tu założyć małą przynętkę, jakiegoś małego twisterka, czy jakiegoś paproszka, to by tu ciągnął te okonie, ale nie o tym ma być ten odcinek przecież, nie? Jak wejdzie jakiś większy okonek, jak ten przed chwilą, to miło dla odmiany, ale planem na dziś jest raczej szczupak. Jak widzicie, bardzo dokładnie obławiam tą miejscówkę, miejsce przy miejscu. I za chwilę przejdę parę metrów w lewo i obłowię to z innego kąta. Bo tak jak mówiłem, nie wszystko tutaj jest zawsze widoczne. Teraz jest inny kąt. I znowu powolne prowadzenie, jednostajne tym razem. Robiłem już opad, robiłem pauzy i teraz zobaczymy jednostajnym prowadzeniem. Czasami potrzebują tylko i wyłącznie tego, więc trzeba próbować wszystkiego. Fajne tam oczko i teraz przy tej roślinności tutaj, no jak widać, żaden szczupaczek nie ma ochoty. Albo już po prostu gdzieś zaskwierczały na patelni i przyszedłem na pusty odcinek. Bardzo miło ze strony pana rolnika, że skosił trawę, nie muszę się przynajmniej oglądać za siebie, martwić o jakieś ciekawskie krowy, które po prostu, no mimo tego, że człowiek wie, że nic nie zrobią, to i tak jakiś dyskomfort jest, jak tak ze 20 sztuk stoi za plecami i podchodzą coraz bliżej i bliżej, to tego relaksu już takiego na rybkach nie mam. Coś jest. O, jaki ładny skoczek. Bardzo ładny skoczek. Tylko musimy gdzieś, gdzie go się da podebrać. No, tu jest troszkę niżej.
Może tu spróbuję. Może tu spróbuję. Całkiem... Oj, oj, oj. To była ładna ryba. Ale niestety zaczepiła się guma o roślinność i po prostu pomogło mu to. Szkoda. O tak. Niewielki. Ten, co zszedł, był większy. Zawsze tak przecież jest, nie? Ten to jest... O, jeszcze się poczęstował ogonkiem. Niedobrzyniec jeden. O. Nieładnie się zachował. Zjadł ogonek. Także trzeba będzie tutaj zmienić przynętkę. O, tutaj już mam takiego napoczętego, troszeczkę naprawianego tego kanibalka. To jego dzisiaj dokończymy na wyprawie. Był klejony tutaj na ciepło, oczywiście zapalniczką, bo już też był po dobrych przejściach, ale póki ogonek pracuje, to wszystko gra. Mam dosłownie 1,5 metra, a czasami nawet więcej, do koryta rzeki wysokości. I podbieranie ryby naprawdę jest bardzo tutaj trudną rzeczą, a nie chcę się skąpać, jest tu bardzo głęboko. Mimo tego, że poziom wody jest tutaj niski, to w tym miejscu i tak będzie teraz około 2,5-3 metrów. Nie mam ochoty popływać tutaj.
Dlatego widzicie, no, te podbierania ryby są takie, a nie inne. Tamtą rybę też straciłem przez to, że szukałem po prostu innego miejsca. Mamy godzinę 18, także już prawie tuż, tuż, jeżeli chodzi o brania. Dwa brania tutaj z jednej miejscówki bardzo fajnie się zdarzyło. Ale około 19 będę chciał być z powrotem na tej pierwszej, na której zacząłem wędkowanie, bo tam zdarzało się łowić naprawdę duże ryby. 98 cm, 97 cm rok po roku. Dlatego na pewno się tam jeszcze pofatyguję. Ładnie. Ładnie uderzył na dwa razy. Teraz tutaj znajdę sobie odpowiednie miejsce. O, silna bestia. O, ładna ryba. Tylko z tymi grążelami to tutaj ostrożnie. O! Bez zabawy tym razem. No, bardzo ładna ryba. Zaraz się sfotografujemy. Będzie 80 chyba. No. Zobaczcie. Fajna, długa ryba. W dobrej kondycji z rzeczki. Świetna, naprawdę. Ale jest chyżo. Teraz sobie niech troszeczkę odsapnie. No i jak będzie gotowa. Wygląda na gotową bardzo. O. No, jak widzicie, to było branie wyczekane. Powolne prowadzenie. Było lekkie puknięcie. Nie złapała. Zrobiłem pauzę kolejną i już tylko poczułem pstryk. No i kwestia zacięcia. Także zaczęły reagować. Jest godzina 18:11. Tak jak myślałem. Troszeczkę kropi sobie deszczyk. Zaczyna się robić po prostu idealnie, jeżeli chodzi O szczupaka teraz. I cały czas teraz będę im dawał tutaj szansę powolutku, powolutku. Są tutaj, stoją w tej trawie. No i biorą. Znowu prowadzę, szczególnie przy tej roślinności staram się robić pauzy, bo one lubią w tym opadzie uderzyć. Oczywiście nie spuszczam przynęty do samego dna, bo nie ma to żadnego tutaj sensu. Po co mam wpuszczać jak gdzieś tam w trawę tą przynętę? One wcale nie żerują przy dnie, to nie jest ta pora roku, żeby ich szukać przy dnie. One bardziej właśnie czają się gdzieś pod liściem, stoją w jakiejś trawce, to są te klimaciki. Także teraz czesanie dna jakimś opadem nie wydaje mi się zbyt dobrym sposobem. A jedyne, co można uzyskać, to dużo zaczepów, bo dno jest bardzo porośnięte. Oczywiście przy okonku, no to jak najbardziej można sobie tam o dno pukać, czy tak jak wy łowicie sandacza w Polsce i w Holandii, i gdziekolwiek jeszcze go łowicie, ale w Irlandii sandacza nie ma. I tutaj mało kto słyszy w ogóle o jakichś łowieniach z odpadu, o podbiciach, czy coś takiego. Typowy irys skręca po prostu, zmienia tempa, łowi albo nisko, albo wysoko. I tyle. Tak to wygląda. Tak się łowi szczupaka w Irlandii. Przeważnie jednostajnym prowadzeniem. Chociaż Polacy wiadomo, że mają swoje techniki, nawyki, które oczywiście działają. Między innymi te spowalniania przy zwijaniu, przyspieszania. Jest godzina 18:15, także obławiam tutaj tą miejscówkę jak najszybciej i daję wsteczny. No słuchajcie, zrobiło się na tyle nieciekawie, że muszę ominąć tutaj tą miejscóweczkę i już lecę od razu na tą początkową. Zrobiło się zimno i zaczyna kropić coraz mocniej. Ja się nie przygotowałem, jestem w krótkim rękawku, było cieplutko. Myślałem, że będzie troszkę kropić, ale nie sądziłem, że zacznie wiać. Także robi się troszeczkę nieciekawie. Mamy godzinę 18:45, także na miejscu powinienem być na jakąś 19 i widzimy się tam.
No, jestem na miejscówce. Ostatnia szansa. Ach, deszczyk jest, powiem wam, chłodnawy. Także dużo tutaj nie będę siedział. No ale obrzucam. Zobaczę, czy ten szczupak się zmotywował troszeczkę tym deszczykiem, czy nie. No, coś malutkiego się zmotywowało. Coś malutkiego bardzo. Coś takiego malutkiego właśnie. Nie liczyłem na niego, no ale jak wszedł, to wszedł. Co ja poradzę? O. No teraz, o właśnie, teraz miałeś skoczyć, teraz skoczyłeś. Dziękuję. Mam nadzieję jeszcze tutaj na większą rybę. A naprawdę nie zostało tutaj dużo do obłowienia. Teraz mogła się zaniepokoić, widząc tego małolata tutaj. Jeśli w ogóle ta rybka, na którą poluję, jeszcze tu jest. To mogła się tutaj naprawdę zaniepokoić. Oczywiście prowadzenie przynęty to jest tak szeroki temat, że można by o tym mówić naprawdę dużo. Najważniejsza i tak jest miejscówka moim zdaniem. Jeśli nie jesteście na miejscówce, gdzie lubią przebywać ryby lub ryby w ogóle nie żerują, to żadne prowadzenie tutaj nie pomoże i można sobie czarować, czarować. Ryba może wejść oczywiście z przypadku, ale na pewno nie będzie tutaj żadnej większej roli, to nieważne jakie prowadzenie odgrywać. No oczywiście takie zwijanie na wariata też nie będzie rozwiązaniem, ale i przy takim szybkim zwijaniu na wariata również rybki potrafią dobrze bić. Czasami potrzebują właśnie takiego szybkiego prowadzenia. Czasami może nieraz zauważyliście podczas zwijania, gdy mieliście zaczep, jak uderzała wam ryba, jakiś szczupak podczas naprawdę szybkiego ściągania przynęty. Takie rzeczy po prostu się zdarzają.
No i siedzi. Coś tu siedzi. No, ładna, ładna. Wolno idzie. O. Pamiętajcie, przy takich ruchach szczupaka wędka do dołu, bo to się na pewno skończy wyskokiem. I lepiej wziąć wędkę do dołu, uniknąć tego. To jest specyficzny moment, kiedy ryba idzie wolno przy powierzchni. Coraz bliżej, coraz bliżej, aż wreszcie skacze. No, to jest naprawdę ładna ryba. Tylko teraz, czy uda mi się ją wyciągnąć? To jest znowu ten moment, kiedy ją... No, to jest naprawdę ładna ryba. O, właśnie to, właśnie to. Silna rzeczna rybka. Już się tutaj rozejrzę za dobrą miejscówką. Znowu, znowu, znowu. O, widzicie? No, tego trzeba będzie unikać. Widać, że ona ma ochotę. Cały czas idzie bokiem, bokiem. Przykłada się do tych skoków. Tu ją spróbuję zawrócić. No, to jest ładna ryba. To jest blisko chyba 90 centymetrów. O, jest tu, gdzie nie chciałem, żeby była, ale się pofatyguję do niej. A, nie dała się nabrać. I zaraz mnie nabierze, coś czuję. Coś czuję, że mnie nabierze. O, teraz nic nie widzi, to mi może pomóc. No.
Jest silna bardzo ryba. O! O! O, powiem wam, że to jest metr. To jest meterek. Proszę was. Spójrzcie. O, to jest ładna metrowa rybeczka. Piękna. Piękna ryba. O, taka piękna ryba. O, zobaczcie tylko, jaka paszcza. Jest po prostu rybka, na którą czekałem. Tylko spójrzcie, jaka piękna płetwa wystaje tutaj z podbieraka. Ogromny łeb. Ogromny łeb. Dłuższy znacznie od mojej ręki. Super, świetna. Ogromna ryba. No. Ona już chce iść. Już chce iść. Ale nie tak prędko, kochana. Porządny pyszczek. Prawda, porządny. Grube karczycho. Zobaczcie, jaki potężny łeb. Jaki potężny łepek. Super rybcia. Długo sobie odpoczniesz. Długo odpoczniesz, tak. O tak. No i widzicie, co jest? Jest naprawdę świetnie. Bardzo dobre w ogóle główki z AliExpress, powiem wam. Za diabła nie wygną się. A za jakąś małą cenę zamówiłem ich troszeczkę teraz więcej. Mam nadzieję, że to te same. No, przynęta już jest dojechana dobrze, ale wiem, że ona tu jeszcze przejdzie raz. Rzucam dosłownie ostatni raz i się zawijam. No dobra, kochani, wszystko na dzisiaj.
Koniec tego dobrego, rybka już weszła na sam koniec, nie będę tutaj kusił losu. Dziękuję za wspaniały wypad, oczywiście losowi teraz i nie potrzebuję już nic więcej. To jest chyba pierwszy film z serii. Mam zamiar Wam pokazać, robiłem ostatnio sondę na kanale, wielu z Was wzięło udział i wyszło z tej sondy jednoznacznie, że najbardziej właściwie oczekujecie od filmów wędkarskich tego, aby wyjaśnić dokładnie, jak prowadzić przynętę, jak łowić szczupaka. Dlatego dzisiaj postanowiłem zrobić pierwszy taki film, dokładnie pokazać Wam, jak pracuję ręką, jak pracuję przynętą. Może mniej jak pracuję przynętą, ale jak ją prowadzę, w jakim tempie. Ale tak jak wspomniałem wcześniej, prowadzenie przynęty to jest naprawdę temat rzeka. Można by o tym mówić, mówić i w każdym odcinku co innego, bo tak naprawdę wszystko się sprawdza. Wszystko się sprawdza, jeśli jest to robione po prostu jakoś z pomyślunkiem, jakoś skutecznie, w taki sposób, żeby ryba atakowała. Bezsensowne oczywiście jest prowadzenie przynęty, patrząc się w inną stronę, gdzieś tam myśląc o czym innym niż skupiając się na rybach. Pamiętajmy, żeby imitować przynętą ryby, które są żywe lub które są konające. No takie dwie opcje jedyne wchodzą mi tutaj do głowy, jeżeli chodzi o łowienie szczupaku. Także można prowadzić przynętę szybko, można prowadzić przynętę wolno. Ważne, żeby to było zróżnicowane, bo jednostajne prowadzenie oczywiście daje efekty i w różnych prędkościach daje efekty, ale tak naprawdę tym impulsem przy rybach mniej żerujących jest ta taka zmiana nieoczekiwana. To, co dokładnie może zrobić żywa ryba w wodzie, czyli odbić w lewo, odbić w prawo, może coś ukąsić, może zejść na chwilę dół, zwolnić, przyspieszyć. Takie rzeczy powodują, że szczupak naprawdę traktuje tą przynętę bardzo poważnie. Także dzięki ogromne za obejrzenie kolejnego odcinka. Oczywiście subik, łapka i do zobaczenia w kolejnym.